Dobra, już ten.
A nie, nie trzeba. Coś ty zrobił!
Uuu.
Nie! Co się kurwa stało?
Halo!
Coś ty zrobił.
Co się stało? To nie ja!
Czy możemy zrobić?
Co to? Bere?
Nie no, spokojnie, to jest do odratowania. Trzeba tylko odjechać tym.
Bere.
Ej, dobra, z- ej, zobaczcie, odratowane.
Dziękujemy za odcinek.
Ej, chodźcie, pogadajcie, w, pogadajmy w wodzie, zobacz, zobaczcie, jak fajnie.
No mówię. Siema, Robert. Dobra, widzowie. Widzowie, kończymy odcinek. Było miło. Następnym będziemy przepływać przez tą przez tą yy, przez to jezioro. I mam nadzieję, że będzie zajebiście.
Trzy, cztery.
Teraz.
Wow. <laughs>